Pomelody prezentuje Mama Lama.
Ta Dorotka, ta Malusia, ta Malusia tańcowała.
Pozwól rozwijać się wyobraźni Twojego dziecka. Tylko dobra muzyka w aplikacji Pomelody. Pobierz i wypróbuj za darmo.
Ale staro świecko.
Brak koedukacji.
Nie, bardzo staroświecko. Jest bardzo wysoki poziom edukacyjny też, jeśli komuś zależy. Usiądź, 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 bądź grzeczny, usiądź.
Mhm.
Rodzice mają współpracować z nauczycielami, żeby wychować dziecko.
Mhm. Czy chłopcy powinni uczyć się z dziewczynkami? Dzisiaj gościmy u siebie Agnieszkę, która, pierwszy fakt, jest mamą siódemki dzieci. Drugi fakt, <laughs> posyła swoje dzieci do trochę niekonwencjonalnej szkoły, gdzie chłopcy uczą się osobno od dziewczynek i są różne jeszcze inne zasady, o których będziemy mówiły za chwilę.
Co z edukacją, jak macie tyle dzieci? Jak to wygląda? Co z pracą, co z edukacją, jak to zorganizować?
Mhm.
No więc ja mam bardzo dużo szczęścia, <laughs> bo urodziłam pierwsze dziecko jeszcze na studiach i w ogóle nie myślałam o edukacji, znaczy wtedy w ogóle o tym nie myślisz, ale powstawał wtedy w Warszawie taki projekt edukacyjny, powstało takie stowarzyszenie rodziców i to była grupa takich rodziców, którym bardzo zależało na tym, żeby zrobić taką szkołę, w której będą wartości chrześcijańskie, ale to nie będzie szkoła, w której będą uczyli księża i siostry zakonne, tylko będą uczyli świeccy.
Mhm. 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 Mhm.
I że to będzie szkoła, która będzie takim trochę przedłużeniem domu i wartości, których się uczy w domu, w szkole.
Mm.
Tak? Czyli że będzie wysoki poziom edukacyjny i bardzo
Mhm.
Mhm.
wysoki poziom wychowawczy, bo tak naprawdę to są takie dwa skrzydła, które są istotne w wychowaniu dzieci, nie? Żeby były i mądrusie, i rozumek miały, ale żeby też były dobrym człowiekiem, nie?
Mhm.
No i to tak naprawdę takie założenie powinna mieć każda szkoła, ale wiemy, jak to wygląda w państwowych szkołach, że nie zawsze to, że trochę kuleje ta sprawa wychowawcza, nie?
Mhm.
Że nauczyciele się trochę boją dzieci w tej chwili już nawet, nie?
Plus są takie obostrzenia, dziwne, biurokratyczne rzeczy oraz kliki, oraz nie chce im się, oraz mało zarabiają i wszystko.
Tak, poza tym państwowa szkoła też dostaje też jakieś zalecenia od kuratorium, nie podlega jakby różnym takim, wiecie, no właśnie różnym tam sprawom.
Mhm.
Więc to jest taka wolna szkoła i my naprawdę w Polsce jest bardzo fajnie, bo jest bardzo otwarta ta możliwość dla rodziców, nie?
Mhm.
Decydowania, tworzenia różnych szkół, jest bardzo duża gama różnych szkół i między innymi powstawała ta. To jest szkoła edukacji zróżnicowanej, więc tak naprawdę de facto jest szkoła dla dziewcząt i szkoła dla chłopców.
Ale staro, świecko.
Czyli brak koedukacji.
Nie, bardzo staroświecko, bardzo staroświecko.
Mhm.
Ale też rozsądnie, zaraz też może trochę o tym więcej powiem.
Mhm.
Natomiast przedszkole jest koedukacyjne i to jest taki projekt od przedszkola do matury, czyli dzieci jakby przechodzą przez ten projekt edukacyjny jakby tak fajnie.
Mhm.
Jak masz 3 lata zaczynasz, jak masz 19 lat wychodzisz, jesteś takim super fajnym człowiekiem.
<laughs>
Brzmi dobrze.
I to już się dzieje. I słuchajcie, to już się dzieje, bo
No.
Zachęcająco.
już też, już są nawet wśród absolwentek młode mamy, które już są dziewczyny na studiach, które założyły już swoje rodziny, więc generalnie to działa i one nie boją się chłopaków i mają normalnie mężów poukładane w głowie i są naprawdę bardzo fajnymi, wartościowymi ludźmi.
Ciekawe. Poukładane po tym. Mhm.
Jest bardzo wysoki poziom edukacyjny też, jeśli komuś zależy. Ja akurat nie mam parcia takiego w tym kierunku. Można sobie zobaczyć rankingi, są bardzo na wysokim miejscu te szkoły w tych rankingach mazowieckich.
Mhm.
To jest szkoła, która jest w Warszawie, ale też ma całą sieć różnych właśnie placówek też.
Mhm.
Już wiem, że Wrocław, Kraków, Poznań, Szczecin, Gdańsk, teraz w Olsztynie też coś się małego zaczyna dziać, więc to jest taka, to się rozrosło. No i teraz wróćmy te 15 lat temu. Ja jestem młoda mamusia, która właśnie tam mnie znajomi popychają trochę, żeby się zacząć angażować w ten projekt. Projekt jest piękny, ma tak naprawdę, trochę jest pożyczonym projektem z takiej szkoły, która istnieje w Hiszpanii od 50 lat, więc to nie jest też wymysł, tylko to jest coś, co już jakby się sprawdziło i tylko to trzeba na nasze polskie warunki jakby przerobić i zacząć działać, nie?
Mhm.
Bardzo dużo to wymagało też takiego zaangażowania czasowego i w ogóle koncepcyjnego też, nie? I też przede wszystkim szukania rodzin, które by się chciały w taki projekt rzucić, nie?
Mhm.
My mówimy o tym, że to jest projekt dla całej rodziny, dlatego że ta szkoła to jest rodzice, nauczyciele, dzieci w takiej kolejności, czyli że tak naprawdę rodzice mają współpracować z nauczycielami, żeby wychować dziecko, nie?
Mm. Mhm.
Czyli to jest takie bardzo, bardzo ładne i piękne, co nie jest łatwe, bo generalnie nie wiem jak wy, czy już się stykacie z nauczycielami, ale zawsze jest takie coś, nawet z panią przedszkolanką, którą kochamy, to zawsze jest coś takiego, że jesteśmy po dwóch stronach, nie?
Mhm. Mhm.
Że jest trudno iść jakby, bo panie są takie mądrzejsze trochę od rodziców, bo one mają wychowanie, są pedagogicznie wykształcone, wiedzą, co to jest trauma, te mamy są takie traumatyzujące.
Mhm. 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 A ile macie dzieci teraz w tym momencie?
Siódemkę.
<laughs> A w szkole?
A pytasz się w przedszkolu.
W przedszkolu?
To jest 500 rodzin, znaczy w całej w Polsce nie wiem, natomiast w naszej tu jest 500 rodzin.
Jakby w ogóle w całej placówce.
Mhm.
Rodzin.
Tak.
I kilkoro dzieci z każdej rodziny.
Bywa różnie, nie? Bo są rodziny małe, są rodziny duże.
Wow.
Znaczy w ogóle to jest bardzo duży projekt tak naprawdę, taki też pod takim względem, to jest w ogóle non-profit, tak? Czyli im większa ta placówka, im nas jest więcej, tym to się lepiej finansuje, nie? Więc też te oddziały są duże, tak? Jest 5 grup na poziomie przedszkolaków. Przedszkolaków w grupie jest 25. Nie ma tutaj żadnego mała grupka, mała ta, bliski kontakt.
Mhm.
Natomiast z takich rzeczy, które są charakterystyczne i specyficzne, to jest taki program tutoringowy, na to się mówi tutoring, czyli taki opiekunostwo po polsku byśmy to przetłumaczyli. I to polega na tym, że każda rodzina dostaje swojego opiekuna i jak masz trzylatka, który idzie do przedszkola, dostajesz opiekuna, który niekoniecznie musi tego trzylatka uczyć, najczęściej uczy, tak, ale jest jakby Z nim w kontakcie, obserwuje go, zbiera wiadomości, jak on sobie radzi w grupie rówieśniczej, jakie są tam jego możliwości, nad czym pracujemy.
Mhm. Mhm.
Każdy też miesiąc ma jakieś zadania, tak? Jest jakiś konkretny program wychowawczy na każdy miesiąc. I raz rodzice się spotykają nie z panią wychowawczynią, tylko spotykają się ze swoim opiekunem raz na 3 razy do roku.
Mhm.
Jest takie indywidualne spotkanie i sobie rozmawiamy konkretnie o naszym dziecku.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Jakby o jego możliwościach, o jego potencjale, o jego trudnościach, o tym, o siamtym. Więc generalnie zawsze są też jakieś cele wyznaczone do pracy w domu, do pracy w przedszkolu.
Mhm.
Wiecie, to jest takie bardzo, bardzo kompleksowe, bardzo fajne.
Mhm. Kompleksowe.
Jak masz dzieci, które są fajne, zdolne i nic im się nie dzieje, no to super. Ale jak masz dzieci z trudnościami, no to takie przedszkole wydaje mi się, że bardzo dużo rzeczy szybko wyłapuje, nie?
Dobra, to zaraz porozmawiamy jeszcze o tym, jak bardzo staroświecki jest ten system, że jest tak, że jest dziewczynki osobno, chłopcy osobno, bo ja czuję, że to by się nawet mogło przydać.
Edukacji zróżnicowanej.
W sensie, ja jak na przykład wspominam swoje
Ja też czuję, że spoko.
No to jest spoko.
gimnazjum albo coś tą dechę, to takie...
No. Tak.
I nie wiem, bo ja nie...
Ale liceum już bym to
Liceum, chociaż też
No.
zauważył.
zależy, bardzo zależy. No i mów.
Tak. <laughs> Więc powiem wam tak, że to właśnie tak jest, nie? Znaczy, nie ma się co zdawać na dzieci, na zdanie dzieci. Czy chcą być, dziewczyny chcą być z chłopakami, chłopaki z dziewczynami, bo ci powiedzą, że oczywiście, że tak.
Mhm.
No bo to jest po prostu przyciąga się. Tylko że szkoła to jest te 8 godzin, które masz poświęcić, tak, na naukę.
Mhm.
Nie? I po co ci rozpraszacze?
Mhm.
Rozumiecie? I to jest po prostu zdroworozsądkowe. Jak masz chodzić do szkoły i tak cię rozpraszają koleżanki, i tak cię rozpraszają inne rzeczy, tak? Ale jak są chłopcy, dochodzą hormony, dochodzi ten wiek dojrzewania, no to po prostu to jest pierwsza rzecz, tak?
Mhm.
Czyli po prostu szkoła jest do nauki.
To jakie są jeszcze plusy tego, że dziewczynki są osobno od chłopców? Byś powiedziała.
No mogę powiedzieć właśnie mam dorastającą córkę teraz, która kończy gimnazjum i ten wiek wiemy, że jest taki chyba najbardziej wiekiem burzy naporów, hormonów głównie.
Mhm. Mhm.
To, co jest jakby kryzysem, wydaje mi się, że też kryzysem w kobiecości, no to jest to, że my rywalizujemy między sobą i nie wiadomo po co tak naprawdę, nie?
Mhm.
Mhm.
Zamiast się wspierać, to się porównujemy.
Jakiegoś wąsatego, pryszczatego chłopaszka.
Mhm.
Tak.
<laughs>
<laughs> O jakiegoś pryszczatego chłopaka, no właśnie. Ojej, to śmieszne, bo rzeczywiście oni mają pryszcza i są tam, prawda? Tam opowiem mojej córce, prawda Aniu, bo tam akurat tak rozmawiałyśmy o tym ostatnio. I rzeczywiście tak jest. I oni, wiecie co, i to jest też tak, że jakby nie masz w klasie, w czasie lekcji takiego rozproszenia, tego, że są chłopcy, że na mnie patrzy, nie patrzy, że wszedł, że wyszedł, że coś zrobił, nie?
Mhm.
Tylko są dziewczyny. A i tak, wiecie co, dziewczyny, wśród dziewczyn po prostu jest też taka szansa na to, żeby stworzyć taką przestrzeń do zaprzyjaźnienia się, taką paczkę, nie?
Mhm.
Mhm.
Że nie mam właśnie, że nie wszystkie kombinujemy, co tu zrobić, żeby najprzystojniejszego kolegę z klasy wyrwać i żeby to był mój chłopak, tylko kombinujemy na to, żeby zrobić coś fajnego, żebyśmy były razem, żebyśmy stworzyły jakieś inicjatywy, żeby właśnie tak nie myśleć za bardzo o tym, jaka jestem, jak wyglądam, porównywać się z innymi, tylko ku dobremu to jest wszystko skierowane.
Mhm. Mhm.
Więc to ma nieprawdopodobny aspekt i to naprawdę się sprawdza i to działa, bo te dziewczyny robią bardzo dużo fajnych rzeczy, takich, no pro bono fajnych, charytatywnych rzeczy też, nie? Tam jest, to jest taka szkoła, w której się po pierwsze są tam jakby Rodzice, którzy są, to są rodzice, którzy mają taki społeczny imperatyw, tak?
Ciekawe.
I kombinują, i myślą, i dają dużo swojego czasu na rzecz tej szkoły, tak? To jest taki, nawet nazywamy to projektem edukacyjnym, to jest taka duża rzecz, nie? Bo wokół tego dzieje się dużo wydarzeń kulturalnych też, dużo różnych fajnych, ciekawych rzeczy.
Mhm.
Więc one jakby czerpią ze swojego domu, ale też takie środowisko buduje po prostu, no uczy dzieci, że no, że fajnie, że nie tylko jesteś ty i twoje problemy, właśnie twoje pryszcze, ten chłopak czy tamten, tylko jesteś właśnie, że ty możesz coś zrobić dobrego, nie?
Mhm.
Dla ludzi, więc to jest takie ładne, nie? Ten wiek właśnie to jest taki wiek pełen ideałów i pełen tak naprawdę jeszcze takiego, wiecie, takiego determinizmu, że się chce i że chcesz coś zrobić. Natomiast te relacje damsko-męskie, no to kasują, no bo jak już masz chłopaka, to musisz z nim siedzieć na ławce i patrzeć sobie w te oczy, albo nie wiem, w te smartfony sobie patrzeć i sobie wysyłać te lajki, nie? Czy tam nie wiem, co oni robią teraz, bo oni chyba <laughs> no, czy on, nie?
Mhm. Emoji.
Że jakby, że wiecie, że to się bardzo upraszcza ten świat tych dzieciaków, nie?
Mhm.
Że udają już te pary, nie? Już w gimnazjum się udaje takie pary, nie?
To jest też ciekawe, no.
Już te pary. No to po co to robić, nie? Że jak najdłużej właśnie ta paczka, która się wspiera, która może zrobić coś dobrego, nie tylko robiąc coś dobrego dla innych, tak naprawdę dojrzewa i robi coś dobrego dla siebie. To jest ekstra. Szkoła z edukacją zróżnicowaną kasuje te rozpraszacze. Druga rzecz, a w ogóle w szkole męskiej uczą mężczyźni.
Mm.
Ha! My, szkoły wszystkie polskie koedukacyjne, to są szkoły, w których uczą panie.
Mhm.
Więc te panie tam na tych chłopców takie 0,3, nie? Chłopcy, którzy mają dużo energii, biegają, pocą się, krzyczą.
Mhm. Ciekawe.
A pani wrażliwość na te krzyki jest, wiesz, usiądź, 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 bądź grzeczny, usiądź, usiądź. Już w przedszkolu to się zaczyna w konikach, czyli w pięciolatkach, nie? Koniki się nazywają, bo już takie rozbrykane. Trzylatki to biedronki, bo takie pomaleńkie, nie? Potem są wiewiórki, a potem koniki.
Przyczajki tak.
No i to się czuje, nie? Te pięciolaty. No to już te pięciolaty teraz w czerwcu to już w ogóle jest odlot, bo oni już są tacy gotowi do szkoły i już bardzo brykają. A te panie, wiesz, te biedne panie w przedszkolu właśnie usiądź, usiądź, nie? I ciszej, ciszej, tu regulujemy, cichutko, no bo... A panowie w ogóle nie mają tej wrażliwości. Generalnie klasa się rusza, chodzi, tam jest 25 tych chłopców i ten pan, który do nich krzyczy. Nie, czy nie krzyczy na nich, tak w sensie, że ich poniża czy coś, tylko krzyczy, bo mówi głośno.
Mhm. Mhm.
Nie dlatego, że krzyczy, tylko dlatego, że mężczyźni mówią głośniej, mają donośniejszy głos. I do tych chłopców też to łatwiej trafia. I w ogóle, wiecie, to jest męski świat. W ogóle chłopaki są, w ogóle błocko, ale też smród, pot i nie no, generalnie to jest taki jakby taki trochę inny świat.
Smród. <laughs> Pot.
Mamy cierpią z tego powodu troszeczkę, nie? Bo my tego świata nie rozumiemy, nie? I zależy, jaką masz akceptację na takie różne właśnie niedoskonałości tego męskiego świata, nie? No bo pani zawsze ubierze czapeczkę, szaliczek i na przerwie dziecko jakiś ziąb ten, a panowie nie mają tej wrażliwości, więc czasami to wiecie, no tak po prostu chłopcy są rzuceni bardzo na taką...
Mhm.
Nie mówię, że nie ma tej wrażliwości, no bo to są nauczyciele, mają pod opieką dzieci, to wiadomo, że ich tam nie robią im krzywdy, ale jest jakby nałożony na coś innego jakby nacisk, tak?
Nacisk.
To jest męski świat, męska szkoła, nie? I zresztą podstawowa szkoła to jest jedyna w ogóle w kraju. Nie ma. Są podobno w Krakowie w jakiejś państwowej szkole jest taki eksperyment.
Że są klasy. W jednym budynku są klasy męskie i żeńskie.
Mhm.
Natomiast generalnie nie ma, no bo szkoły dla męskie, no to są technika jakieś tam bardziej zawodowe, ale to już jest na tym wyższym etapie.
Mhm. Mhm. A i tak już teraz jest pomieszane.
Teraz już są też dziewczyny, które są tam, oczywiście, że tak.
Mhm.
Uczenie też jest trochę w inny sposób, tak? Te same treści, ale jednak podawane w trochę inny sposób, nie? Inny sposób uczy się chłopców, inny sposób, nie wiem nawet jaki, a inny sposób uczy się dziewczyny. Dziewczyny się uczy tak jak w szkole koedukacyjnej, bo szkoła koedukacyjna jest żeńską szkołą de
Poprzez...
Mhm.
facto, więc tak naprawdę obcina się jaja wszystkim chłopcom.
To jest mega ciekawe.
Mhm. Kastracja.
Też tak myślę.
A powiedz, czy prace domowe tam są i jak ty jako mama siódemki ogarniasz dzieciaki?
Są. Nawet są prace wakacyjne. Na każdy dzień praca. Excuse, no, nie ma żadnych tutaj excuse.
Najgorzej.
Mhm.
Pisała mi kiedyś jakaś jedna mama, wiecie, taką fajną, właśnie się mnie pytała o tą szkołę i też pytała się mnie i mówiła, czy tam właśnie nie ma, na pewno jest tak fajnie, że tak się szanuje tę wolność dzieci, że nie ma tych prac, głupich prac domowych obowiązkowych. Ale wiecie, praca domowa to nie jest tylko to, że masz się nauczyć tych zadań z matematyki, ale ty uczysz się obowiązkowości, uczysz się tego, że masz jakieś zadanie, że przychodzisz do domu i od ciebie coś, że masz coś do zrobienia, nie? I tak samo w wakacje. Nie chodzi o wakacje, że mam luz blues i po prostu rozleniwiam się i w ogóle nic nie robię, tylko w wakacje też jest jakiś plan dnia, też masz jakieś obowiązki domowe, też masz jakieś obowiązki związane z twoim intelektem i z rozwijaniem się, nie? Więc te prace wakacyjne to są jakieś dodatkowe rzeczy, żebyś nie był po prostu wycięty nagle. Te 2 miesiące cię wycięły w ogóle, nagle kasujesz umysł, tylko masz fun.
Mhm.
Moje dzieciaki lubią te prace wakacyjne, bo to też porządkuje też nam trochę dzień, nie? Zawsze jest rano, śniadanko, pu, pu, pu i jem, robimy pracę i dopiero potem jest fun.
Fun.
Czyli de facto w wakacje macie taki homeschooling.
Trochę tak, tylko że wiesz co, tylko że ja w to w ogóle nie zaglądam w takim sensie, że to homeschooling angażuje ciebie jako rodzica, bo musisz, wiesz, przemyśleć coś, a tu masz gotowy, dostajesz taki gotowy zeszyt z kartami pracy, do każdy poziom jakby edukacyjny ma swoje rzeczy i tam po prostu dzieci sobie robią te, to są w zerówce to są kolorowanki, w pierwszej klasie to już jest jakieś liczenie, a w gimnazjum no to masz do napisania parę, do przeczytania jakąś lekturę dodatkową, do napisania jakichś rzeczy, no takie, więc oni się sami tym ogarniają, nie?
<laughs> Mhm.
Tak?
Ja tego w ogóle nie, ja w ogóle nie wiem, czego się uczą moje dzieci.
<laughs> A widać, że umieją się sami ogarnąć i zdyscyplinować?
One się uczą. Nie, no trochę trzeba pomagać, no po to jesteśmy.
Tak?
Znaczy, rodzic jest trochę takim sierżantem, nie?
Nie, ja bardziej mówię o... No tak.
No trochę trzeba jednak, wiesz, tam jakby w taki kadr, no bo ogólnoludzką tendencją jest szukanie komfortu i odpoczynku. I my też to wiemy jako mamy.
Mhm.
Jakby nas nikt nie... Znaczy, mi się wydaje, że jak ja miała dzieci, to bym była bardzo leniwą osobą, nie?
Ja też.
No jednak rodzic jest sierżantem. No musisz, jakby nie może być tak, że moje dziecko chodzi do takiej super szkoły, oni mu powiedzieli rób pracę wakacyjną i on będzie robił tą pracę wakacyjną.
Tak. I ty jesteś jego przyjacielem.
No nie. Musisz to słowo, zrób, zrobiłeś swoje karty pracy, to jest takie, zrobiłeś swoje karty pracy i 7 razy. Więc generalnie tak, no to jest moja praca.
Mhm.
I wiecie, co Wam powiem jeszcze fajnego w tym projekcie, co jest fajnego tak naprawdę? Zupełnie nie jest się anonimowy. Mimo że ludzie się niektórzy boją tej anonimowości, no boją się tego właśnie, że będą znani, tak?
Mm.
Jakby, że się będą znać.
Mhm.
A ja akurat uważam, że to jest bardzo cenne, bo jedni z takich rodziców, którzy zakładali tę szkołę 50 lat temu w Hiszpanii, to powiedział na jakimś tam spotkaniu nam, że Ważne jest, żeby się, jeśli twoje dziecko ma przyjaciela, to musisz się zaprzyjaźnić z rodzicami tego dziecka, nie? Czyli po prostu znać trochę większy background, nie?
Ciekawe.
Przychodzi do ciebie dziecko, to od razu poznajesz po pierwsze to dziecko, a po drugie starasz się poznać rodziców i my to robimy.
Mhm.
No pijemy kawki, spotykamy się na podwieczorkach, robimy spotkania mam, robimy spotkania ojców. My po prostu jesteśmy przyjaciółmi, bo trafiliśmy na siebie w życiu i nieprzypadkowo. Nasze dzieci są w tym samym wieku, będą miały te same problemy.
Mhm.
Dużo rzeczy też dzięki temu możemy przewidzieć.
Mhm.
O dużo rzeczach rozmawiamy. Jak się pojawiają jakieś takie tematy, które dotykają naszych dzieciaków też, bo to jest normalne społeczeństwo, nie? I tam są, wiecie, nie wiem, depresje młodzieńcze, <laughs> zaburzenia żywienia, jakieś różne rzeczy, które dotykają młodzież w tym wieku, zwłaszcza właśnie dziewczynki, to to się też dzieje.
Mhm.
To nie jest tak, że ta szkoła jest pozbawiona tych tematów i tych bolączek, nie?
Mhm.
Ale my jesteśmy taką silną grupą, która może to stawiać twarz, nie? Znaczy stawiać czoła, <laughs> twarz też, ale czoła przede wszystkim tym różnym wyzwaniom, nie?
Mhm.
I się wspierać.
Mi się wydaje, że to też jest fajne ze względu na to, że później nie ma takiego elementu, że gdzie się moje dziecko szlaja, w sensie, że wpadło w jakąś grupę, ja nie mam pojęcia, kim są rodzice tego dziecka, nie mam pojęcia, kim jest to dziecko, dlatego że jeżeli znasz rodziców, to nawet jeżeli oni mają jakiś problem, to rodzice są w stanie zainterweniować.
A oczywiście, że tak. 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 Tak, tak. Znamy się i też przede wszystkim sobie mówimy różne rzeczy, nie?
Mhm.
I ja na przykład bardzo doceniam, że ktoś mi powie, słuchaj, widziałam tam, nie wiem, twoje dziecko, nie wiem, no nie mogę mówić, bo no nie
Coś tam zrobiło.
Nieumyte.
mogę, no ale coś tam, no, nie wiem, z nieobciętymi paznokciami.
<laughs>
<laughs> Może byś obcięła paznokcie, no to ja wtedy po prostu dziękuję ci, że mi to powiedziałaś, no bo obetnę jej te paznokcie. <laughs>
Mądra rada.
Znaczy, że to jest
Mądra.
Nie pomyślałabym.
mądra rada, no i wiesz, i to znaczy, że jakby, że innym też zależy na dobru mojego dziecka, nie?
<laughs>
I to jest takie wspierające środowisko.
Mhm.
Przeciwnicy mówią, że klosz, że to jest taki klosz, bo my wszyscy podobne mamy wartości, podobne mamy jakby, tak, jakby
Mhm.
Mhm.
podobnie myślimy o życiu, ale jak chowasz dziecko, takie nam porównanie, nie? Jak chowasz dziecko, no to to jest taka mała roślinka, nie? I tą małą roślinkę dobrze jest jej zapewnić dobrą glebę, dobrą doniczkę i dobre takie warunki, nie? Żeby wyrosło, żeby potem mogło być wolne i wielkie, nie? I urosnąć duże, nie? Że tak naprawdę my jesteśmy na takim etapie, wiecie, to jest przez moment życia dziecka, nie? I to jest taki istotny moment, nie?
Tak, po prostu tak naprawdę zawsze jest ten klosz. Nawet jeżeli kloszem nazwiesz to, że ja daję dziecku różnorodność i to i tak to ty zapewniłaś to środowisko.
Tak. Ty zapewniasz, tak, więc to jest jakby rzeczywiście i natomiast mi się wydaje, że to jest bardzo odpowiedzialne zadanie i bardzo ważne i też często rodzice o tym zapominają, nie? Bo wybierając szkołę albo przedszkole dla swoich dzieci, to często kierujemy się jakimi rzeczami? No rzadko wartościami, raczej kierujemy się takimi, żeby było blisko, po drodze do pracy, do 21:30 <laughs> z nocowaniem w weekendy, <laughs> nie wiem, jakimiś takimi pragmatycznymi rzeczami.
Blisko.
Rzadko myślimy, znaczy są tacy rodzice oczywiście i do Bogu dzięki, którzy myślą już o programie, który tam jest wdrażany, o osobach, które są tam zatrudniane, które spędzają z naszymi dziećmi bardzo dużo czasu
Mhm.
Często więcej niż
i mają
Więcej niż my.
rodzice.
już bardzo duży na nich wpływ. A przypominam, że niestety edukacja i to są osoby, które są takie tak zwane, nie są zawody z wyboru, tylko to są raczej zawody tak zwane takie przypadkowe.
Z przypadku. <laughs>
Tak, że nie wyszło mi, to będę nauczycielką.
No, trochę tak.
Miałem być historykiem i czy tam archeologiem i dinozaury wykopywać, ale niestety uczę historii.
Rykiem, ale uczę historii, tak. Więc to są takie właśnie niestety te takie zawody drugiego wyboru. Oczywiście to też nie jest prawda, jest bardzo dużo niesamowitych nauczycieli i ten, ale jakby ogólna tendencja, to jest też taki zawód, w którym się super nie zarabia, więc wiecie, no to wszystko się to na to składa, tak?
Mhm.
To jest dla nas bardzo dużo odpowiedzialność wybrać taką szkołę i takie przedszkole, które będzie po prostu wychowywało nasze dzieci i jeszcze współpracowało z nami, że to, co my uczymy dzieci w domu, że masz być dobry, pamiętać o innych, nie?
Mhm.
Być otwarty na innych, nie wiem, i miły, serdeczny, dzielny, to ci potem w przedszkolu powiedzą to samo, nie będą ci mówili zapomnij o innych, patrz na siebie, rób sukces.
Mhm.
<laughs> Wiecie, że jakby, że nie będzie takiego kiksu, bo wtedy, no wtedy po prostu to dziecko będzie w szoku, nie?
Mhm.
Znaczy w takim naprawdę poznawczym szoku świata, nie? Że musi być ta spójność, nie?
Dysonansie poznawczy. Mhm.
Wiadomo, że ona nie będzie idealna, ale ta spójność musi być, nie? W tym, więc warto się nad tym też zawsze radzę, żeby zastanawiać, bo to kasuje bardzo dużo takich problemów wychowawczych, które potem jakby się dzieją też, jakby dziecko dorasta, nie? Po prostu masz po prostu wsparcie, masz takiego partnera w wychowywaniu swoich dzieci, nie?
Hmm.
I to jest cenne.
Mhm.
Więc szukajcie dobrych szkół.
Więc dzisiaj rozmawiałyśmy o kolejnej alternatywie do edukacji takiej klasycznej. Dajcie nam znać, co o tym myślicie i jeżeli na przykład wpadnie nam Wam do głowy jakiś taki pomysł, żeby się zrzeszyć z rodzicami i coś takiego ukręcić, to zróbcie to, moim zdaniem zróbcie to. Obczajcie też stronkę,
Family Fun by Mom.
to jest na Instagramie, a oprócz tego subskrybujcie, żeby wiedzieć, co się dzieje u nas na kanale i lajkujcie i róbcie inne te wszystkie śmieszne rzeczy. Do zobaczenia.